Co do frekwencji sam, samej na marszu, umówmy się, no, rozmawiamy o organizacji w Kościele katolickim, która w Polsce liczy kilkanaście milionów członków, jeżeli nie więcej. Rozmawiamy o związku zawodowym, do którego należy sześć procent pracowników, czyli Solidarność. I rozmawiamy o największej prawicowej partii i pozostałych pomniejszych. Ta frekwencja na poziomie pięćdziesięciu tysięcy osób oczywiście robi wrażenie, ale tylko pozorne.
To jest mecz na Stadionie Narodowym, powiedzmy.
Tak, oczywiście. Frekwencja na demonstracji w Tbilisi u Iwaniszwilego to było czterysta tysięcy ludzi, dziesięć procent społeczeństwa. Kaczyński chce, prawda, pokazać, że te demonstracje są olbrzymie i są mu potrzebne, żeby budować swoje ego, no to pół miliona ludzi to by była właściwa ilość, żebyśmy odnotowali ten fakt w statystykach, że to jest duże zgromadzenie. No, pamiętajmy, że tu autokary przywoziły ludzi, nie wiadomo, kto za to płacił. pięćset autokarów przyjechało i zakorkowało Warszawę, jak zresztą zawsze, kiedy oni wyprawiają takie rzeczy. Parafie przysyłały swoje autokary, związki zawodowe, które są finansowane ze składek pracowniczych i jednak te pięćdziesiąt tysięcy ludzi, około pięćdziesięciu, mówi się do sześćdziesięciu pięciu według różnych obliczeń, to można policzyć z metra kwadratowego, dwa tysiące metrów liczył marsz, szerokość ulicy. Ja uważam, że maksymalna ilość uczestników to sześćdziesiąt pięć tysięcy. Co do kandydatury profesora Glińskiego, no, szef naszej partii Janusz Palikot oraz klubu skomentował to wczoraj jednoznacznie. Jest to żart. Wypowiedzi dla portalu w polityce kropka p l z szesnastego października dwa tysiące jedenastego roku na temat Janusza Palikota i jego ruchu, to już było, to było już po wyborach. Dostaliśmy półtora miliona głosów i zdobyliśmy trzeci wynik. Są nie do zaakceptowania. Jest mowa o, o naszym organizacji, naszej organizacji wyuzdaniu seksualnym. Nie wiem, po czym wnosi profesor Gliński tego rodzaju stwierd-, jak może wypowiadać tego rodzaju tezy. Jest mowa o tym, że krzyż jest nierozłącznym elementem naszej kultury i tradycji. Tu też nam trudno to zaakceptować, bo oczywiście zdajemy sobie sprawę, jak ważny jest krzyż, natomiast nie dla wszystkich. Także taka...
I nie jest to raczej rekomendacja dla ponadpartyjnego premiera, który ma przyciągać różne siły.
Daleko jest do neutralności temu kandydatowi. Gdyby ode mnie zależało, nawet byśmy się z nim nie spotkali. Natomiast my nie jesteśmy, tak jak w PiSie, prawda, są lemury, jest król Julian. U nas nie podejmuje się decyzji jednoosobowo, tylko musi się zebrać prezydium, podjąć decyzję w gronie prezydium, przedstawić to klubowi i klub musi przegłosować sytuację. Spotykamy się bądź nie. Z, z drugiej strony sama wymiana poglądów być może byłaby dobra, natomiast politycznie takie spotkanie kompletnie nie ma sensu, bo na pewno ta kandydatura nie zostanie poparta w żadnym stopniu.